Cześć, siemano, z tej strony Bambika, to jest kolejny odcinek na moim kanale. W tym odcinku zagramy sobie top model z widzami. Chyba każdy wie, o co chodzi w top model, czyli oczywiście najlepsze kompozycje skinów, plecaków i różnych kilofów. Osoba, która wygra top model, dostanie jakąś emotkę lub jakiś prezent ogólnie ze sklepu. Mam nadzieję, że się odcinek spodoba, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, bo aż osiemdziesiąt procent, naprawdę osiemdziesiąt procent mnie nie subuje. A już bez przedłużania, wpisujcie kodzik Bambik myślnik Graba. No i zapraszam Was do naprawdę ciekawego odcineczka. Dobra, w takim razie wszyscy polecimy na Farmę Furii, no i tam zobaczymy, kto wygra top model właśnie o prezent ze sklepu. Będzie naprawdę ciekawie. Jestem ciekawy, jakie kompozycje przygotowali właśnie moi widzowie. Dobra, w takim razie mamy dwie kolejeczki tutaj ustawionych widzów. I co, zapraszamy pierwsze osoby, które pokażą nam, jakie kompozycje właśnie stworzyli. Zapraszam tutaj osobę Mikołajka. Dobra, uwaga. I pierwsze osoby to jest tutaj Pan Ryba. Widzimy bardzo fajnie naprawdę zrobiony skin z kilofem, plecak, wszystko dopasowane. Versus tutaj robot. Ja już tego robota zobaczę. Tutaj jeszcze zacznę na pana rybę, ale chyba bardziej mi się podoba pan ryba. Panie robocie, przepraszam cię, no ale co? Pan ryba przychodzi tutaj dalej. Uhuhu, tutaj mamy dwa skiny ładne, naprawdę. Tutaj mamy D J Lama złoty, bardzo ładnie się komponuje. I tutaj Puma, już taką kompozycję widziałem, ale to naprawdę ładnie się komponuje. I teraz mam wielki dylemat. Mam naprawdę wielki dylemat, nie no. Mega dwa skiny są ładne, ale wiecie, że muszę wybrać, więc chyba wybiorę, no, yy, Pumę. Ale naprawdę ładny skin, nie przejmuj się, bardzo ładny skin, ale wiesz, co chodzi, musiałem wybrać, no. Dobra, zapraszam kolejne dwie osoby. I co tutaj mamy, widzę, czekajcie. Tutaj mamy takiego skina świątecznego versus tutaj taka Mikołajka. Jeszcze zobaczę tego skina, jeśli chodzi, to chyba bardziej mi się podoba tamten skin świąteczny. Przechodzisz dalej. Dobrze. Uwaga, uwaga. Są to, jest to pierwszy skin. Hmm, taki, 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 taki fajny bym powiedział. Dobra. Widzę, ta kilof ładny, naprawdę się ładnie komponuje z tutaj, o, nawet piąteczkę. A tutaj jest świąteczny skin. A co to jest? To jest, nie, to nie jest Minty, to jest ten Candy. Nie no, chyba bardziej świąteczny mi się podoba. Przechodzisz dalej, mordeczko. Oczywiście osoba, która wygra, pamiętajcie, że dostaje prezent ze sklepu, więc naprawdę warto wziąć udział. I kolejne osoby, pyk. Uuu, tutaj jest bananek. Mm, z bananowym plecaczkiem. Versus tutaj taka pani. Wiem, że chciałeś mnie przekupić na bananka, ale jednak pani jest ładniejsza, więc wiesz.
Przechodzisz dalej. Kolejne osoby zapraszamy. Tutaj Reniferka i John Wick. Dobrze, dobrze, dobrze. Spokojnie tutaj proszę. Dobra, Reniferka bardzo ładny kill off. A tutaj jest taki spocony, oj, bardzo spocony John Wick.
Why you bully me?
Jak sami widzicie. No ale co, chyba bym wybrał ostatecznie... Yy, hmm. Hehe, ten kill off trochę w sumie yy, nie pasuje, nie ma co. John Wick, przechodzisz dalej. Kolejne osobę zapraszam, szybciutko. Dobrze. Tutaj mamy takiego to skilla z takim plecakiem, no ale to totalnie, totalnie nie pasuje, totalnie nie pasuje wszystko. Proszę, zapraszam dalej. Oczywiście to jest tylko moja opinia, wam może się co innego podobać. Zapraszam kolejne osoby. Proszę wejść. Dobrze. Uwaga, co, co tutaj mamy? Mintiaxe, tutaj taka jakby komando chyba i skinek banana, u, to zapunktowałeś. Nie no, tutaj się niestety, ale nie, nic nie pasuje. Sorka, przechodź dalej. Dobrze, kolejne osoby zapraszam. Tutaj mamy uhuhu, taką oto pani różową, nie wiem jak ona się nazywa. Versus tutaj Galaxy, w sensie nie Galaxy, tylko jak ten skin się nazywa, sam go mam. <laughs> Jak on się nazywa, Glow. Z Mintiaxe. Chyba tą Mintiaxe zapunktowałeś, że wygrałeś tutaj, ale naprawdę ładny skinek też. I kolejna osoba to jest tutaj D J Lama. Dobra, przychodzisz D J Lama. No i na razie tutaj są osoby, które przeszły dalej, a zaraz widzimy się, no, za chwileczkę. Dobrze, właśnie wyeliminowaliśmy połowę osób i została druga połowa osób i zobaczymy, kto wygra z nich właśnie prezent. No i dobra, zaczynamy, więc tutaj pierwsze dwie osoby zapraszamy, no i chodźcie. Okej, okej. I tutaj mamy skina, ej, proszę kilof pokazać. Mamy skina właśnie tego, nie wiem jak on się nazywa. Pan Bananek i Minty versus to, jak już mamy wybierać, to chyba moim zdaniem to trochę ten, ten Minty tak nie pasuje. No to przepraszam cię, ale wygrywasz, ty ustaw się tutaj przy tej ścianie, no i będzie dobrze. Kolejna osoba, zapraszam. Wow, wow, tutaj. Dobrze, w takim razie ładnie się to prezentuje. Tu jest John Wick spocony. Pokaż kill off John Wick. John Wick, pokaż kill off. Chyba, ogólnie tu jest ładny skin, ale w ogóle ten kill off nie pasuje, przepraszam cię, chyba bardziej mi się podoba spocony John Wick. A ty tutaj, panie Jan Hacker, proszę iść, bo ty, się, ty nie przyszedłeś. Kolejna osoba, zapraszam. Dobrze. Mamy tutaj Mikołajkę z naprawdę ładnymi czerwonymi kilofami versus Glow. Bardzo wszystko jest ładne, ale chyba bym wybrał Glow. Glow, przechodzisz dalej. Zapraszam dalej.
Uhuhu, dobra, tutaj mamy bardzo się prezentujący świąteczny skin versus ryba nasza tutaj. Ryba tutaj taka, wiecie, jak to się mówi, taka pirat ryba. Tutaj świąteczny skin naprawdę ładnie się prezentuje z tym kilofem. Chyba bardziej mi się podoba, ale ryba naprawdę dobra kompozycja, naprawdę ogólnie, naprawdę fajny pomysł. Ale mi się po prostu te, te święta, to wszystko tak fajnie się kojarzy. I ostatnią osobę, czyli D J Lamę. I tutaj, no to chyba bym głosował na tą Pumę, bo Puma jest ładniejsza po prostu. Dobra, przechodzimy do trzeciej edycji Top Model. Dobrze, w takim razie zostało pięć osób. No i co, zobaczymy, kto wygra właśnie ten Top Model. I z tych pięciu osób będziemy musieli na początku zabić dwie osoby, które najmniej się podobają, żeby te trzy osoby przeszły dalej do finału. No i w takim razie, jeżeli miałbym oceniać dwie osoby, które miałyby odpaść, to bym chyba wybrał tutaj John Wicka, bo jest taki, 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 taki spocony, tak mało, wiecie, rzeczy T P. Przepraszam cię, Lil Pay. I bym chyba wybrał tutaj na śmierć tego to skina. A wy przechodzicie oczywiście dalej. No i co? Za chwilę finał. No i zapraszam. Dobrze, i nastąpił finał, na który wszyscy czekali. I ocenimy trzy skiny od jeden do dziesięciu po prostu. No i najlepszy skin wygrywa. Dobra, tutaj mamy skina świątecznego, jak mówiłem, kilof naprawdę ładny. Wszystko się ładnie prezentuje. No i co? Tutaj oceniłbym na około <laughs> osiem na dziesięć. Kolejny skin to jest Puma. Ogólnie łatwo taki skin wykonać, ale naprawdę jest bardzo łatwy. Nie płacz, nie płacz. Dam ci nawet yy, buziaka. Muła. Yy, dobra. Yy, tutaj ogólnie łatwo wykonać taki skin, ale jest bardzo ładny. Taki tryhardowy, prosty. No i co? Oceniłbym tego skina na około też osiem na dziesięć. No i co? Ostatni skin, który tutaj jest, to jest... Hmm, jest tu Glow. Skrzydła skin, jaki ten świecący Mintiaxe. To jest moim zdaniem cudo. I to chyba będzie moim zdaniem wygrany skin w tej edycji Top Model. Wam bardzo dziękuję oczywiście też za wystąpienie. Naprawdę jest kozackie skiny, ale chyba moim zdaniem Glow by tutaj byłby zwycięzcą. Więc przepraszam. No ale wiecie. Glow wygrywa tutaj naszą edycję Top Model. No i co? Za chwilę wam pokażę, jak wysyłam tej oto Glow podarunek. Tylko muszę ją zabić, żeby zobaczyć, jaki ma nick. Ale wygrałeś oczywiście. Dobra, w takim razie, jak sami widzieliście, O C N Kowalski tutaj wygrał. No i co, Kowalski? Ale z okazji, że, no wiesz, budżet bananka jest mały, to ci nie dam jakiejś prestiżowej nagrody, nie obrazisz się, mam nadzieję.
Spokojnie.
Yy, dobra, w takim razie O C N Kowalski wygrał. No i co, trzeba wysłać podarunek. No bo wiecie, no, takie życie. Yy, dobra. I pyk, O C N Kowalski.
O, jest, dobra, mam.
No i mas, no. <laughs>
Maśniutko.
No i co, ja się z tego, z tego miejsca żegnam z wami, no i zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, wpiszcie ten oto kodzik Bambik myślnik Raba. No i co, siemaneczko i do następnego odcinka.